Witajcie widzowie, z tej strony Fazzi. Dzisiaj będziemy grać w Gang Beasty. Właśnie tak. W te walone plastelinowe ludki. Będziemy się naparzać. Oczywiście nie zapomnijcie o subie z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić wasze odcinki. No i oczywiście o lajku, jeżeli wam się ten film spodoba. Dobra, nam się tutaj gra już zaczyna. No i co? Oczywiście naszym celem jest wyjaśnić każdego i wygrać, co nie? Więc tak zrobimy. Jest wiele ludzi w ogóle na takim małym gównie. Dawać go! No. Ale tego jednego może tutaj. O nie, nie, nie. Tu nie widzę, tylko zasłania. Jest okej, wyeliminowani niektórzy tutaj widzę. Oj! Nie! Trzymam się go! Nie! Zostaję tutaj! Zostanę tutaj! Nie padnę! Lecisz ze mną, gnoju! Let's go! Znaczy, no nie let's go, bo nie wygraliśmy, ale kurde. Przynajmniej remis, to się liczy, tak? W ogóle chcę jeszcze wam powiedzieć, że ogólnie tak, mam nowy komputer, już jest o wiele lepszy, nie jak ten mój laptop, nie to co mój laptop. No jak widzicie, no nie laguje mi już, jak widzicie. Maksymalnie może ping jakiś jest, ale to zawsze mam jakiś w tej grze, nie wiem czemu. O ty babcia! Babcia, spadasz! O, on mi bombę dała! Ajajajajaj. Dobra. To była taka... Jeszcze to wygram, zobaczycie, jeszcze to wygram. Mówię wam. To jeszcze nie jest przegrana gra. A, zobaczymy, kto to wygra. Czerwony czy fioletowy? O! Wziął go. Czy go rzuci? Nie, nie, nie. Czerwony. Czerwony udało się wyjść z jego rąk. Wali go z główki. Dobrze, dobrze. Czerwony. Zanosi go? Czy go wyrzuci? Nie, nie udaje mu się. Ja nie mogę.
Ucieka. Jak na razie. Czemu coś doda? A tu jeszcze ta babcia została. Ohoho, no i czerwony wygrał, no co? Yellow Toad. Czy jak on tam czyta? Nie wiem. Ale wygrał. Następna runda jest moja, widzę. Następna runda jest moja. To jest pewne. Patrzcie to. O, wal mi bombę. No, na ryj, ale dobra. Walimy go. Kurde. Się tak mi tam... Co mi takie bomby oni sprzedają? Ej, no, co mnie... Trzymaj! Nie trzymaj mnie! Chłopczyku. Czy tam mamo? Ja nie umieram tak szybko. Ja jestem w ogóle z jakiegoś minionka w ogóle przebranego. Przybrany. A bomba na ryj. Bomba na banie. O kurde! Możemy ich. No. Trzeba ich powalić. Pod którym tylko się... O! Zostaw mnie! O tu. O nie! No nie, no co to jest? Ale się głupio dałem, nie? Albo mi się nie obudził w dobrym momencie. Trzeba szybko. Trzeba bardziej uważać, dobra. Zobaczymy, kto wygra tu. Na razie się nie zapowiada. Jakby ktoś miał wygrać. Ale tak celuję w babcia. Babcia jest mocna. No i ten Yellow to w sumie też. Ale zobaczymy. Czemu on nie wyrzucił go? Czy jej, no ja nie wiem. Oje, a jednak babci się udało. Okej. No i babcia przegrała. Znowu Yellow Toad. No dobra, ten on jest. Jak patrzę. Nie będzie z nim łatwo, nie będzie. Ale spróbujemy chociaż wygrać z jedną rundę, żeby nie było, nie? Jakiś honor trzeba mieć. Ajaj.
O! Nie, o! Muszę... Fuck. No naparzamy go! Tą biabcie! Tą giapcie! O, trzymaj się! Nie wejdzie tutaj. Oho! To jeszcze fioletowy żyje! Jak on zobaczy do drugiej strony? Ale trzymaj się! No nie, co on tam jeszcze robi? Tak jest! Wygraliśmy to! Mówiłem, że w tej rundzie już wygram. Ja was nie okłamuję. Ja zawsze robię, co mówię. O! O kurde. Oj! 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 Jak to sytuacja wygląda tutaj u nas? Kurde! Zablokowałem się! Nie, no dobra, to już było oczywiste. Ja no ten tot jest dobry, nie? Akurat przyznam. Serio. Z nim jest trudno tutaj. Trudno, trudno. Ale przynajmniej jedną rundę, honorowo jedną rundę wygraliśmy, tak? Okej, to trzeba trochę... Oła. Au. Kurde, zostaw mnie. Pożamy się. O nie, babcia wstała. Dobra, dobra, dobra. Dawaj! Panie policjancie, wypada pan. Niestety, życie. A jednak nie. Teraz pan wypada. Już pan nie wraca tutaj, już pan się topi. <clears throat> Już się będziesz topił. No, to trzeba teraz tutaj.
Babcia. Zostaw mnie! Toad! Idziesz na pożarcie rekinów! Chodź tu. Oła! Ty. Rekiny. Idziesz na żarcie. O ty. No i umierasz. Ty też, babcia! Taka wciska kapcia. Babcia wciska kapcia. O kurde. Dawaj rekin go. Dawaj! A rękę jej wpierdzielił. O kurde. Babcia chyba się nie uratuje. Już jest po niej. No. O to chodzi. No już po babci. Gdzie jest ten Toad? On zginął czy? Nie, nie jest tutaj. O tu! O ty! Nie, nie. Ja żyję. Nie. Kurde. Gościu! Gościu! Nie. Ja nie widzę. Ja się nie chwytam. Ja padam. Jednak nie. I am the hero. O kurde! Już się wspinałem. Kurde, już było tak dobrze. Się chwyciłem tego, już się wspinałem. Ale kurde, na rekin nadleciał z dupy. Co, chce zrobić remis? Być może. Oho. Czy to znowu wygra? Trochę się sfokusowały na niego te rekiny, na tego czerwonego. No. Wygrywa on. I znowu Yellow Tortoise wygrywa. Ja nie mogę. To już koniec jest, nie? Czy nie? Tak, no już jest koniec. Niestety Toad wygrał. Nie ja, ale chociaż honorowy winek, znaczy jedna runda była wygrana. Zawsze tak trzeba, honorową. No to ja się z wami żegnam. Jeżeli wam się podobało, zostawiacie suba z dzwoneczkiem i lajka. A ja z wami się żegnam. Na razie.